To już jest czwarte moje zwycięstwo w tym roku.
Chairman of the organizing committee, together with Mr. Victor Felix, President of the Portuguese Canoe Federation.
I te wszystkie zwycięstwa, które osiągam w ogóle w mojej karierze, ja dedykuję Panu Bogu i jestem mu bardzo wdzięczny za to, że jest zawsze przy mnie i mi pomaga w sporcie.
The 2024 of the ECCO Canoe and Free Canoeing and SUP European Championships bronze medalist, bronzérmesek, Kuruc Levente, Opak Szilárd, Magyarország, Hungary.
To dzięki niemu te wszystkie zwycięstwa. I oczywiście wsparciu mojej rodziny, trenerów, fizjoterapeutów, Doroty Rasz i mojego trenera mentalnego Marcina Płóciennika. 200 metrów to jest tak specyficzny dystans, że głowa jest bardzo ważna, bo jeden błąd już możesz być czwarty, a jeżeli nie popełnisz tego błędu, to będziesz pierwszy. Więc po prostu musisz być bardzo skoncentrowany, a bez twardej głowy, że tak powiem,
Silver medalist, Jakub Ciepło.
to ciężko osiągnąć. Cały czas się przestawiam pod te 500 metrów, pod 1000 metrów, ale cały czas czegoś tam brakuje. <clears throat> Ja jestem dobrej myśli. Na wszystko przyjdzie mu swój czas. Cieszę się z tego złotego medalu, który osiągnąłem dzisiaj. I po prostu jestem wdzięczny Panu Bogu jeszcze raz za to, co się dzieje u mnie w życiu.